Siema, siema, z tej strony Tymon. W dzisiejszym odcinku wraz z moim widzem, Pan Oski, nagrywamy Bedwarsy, dwójki ogólnie i takie luźne gierki, dawno takich gierek nie było. Pan Oski jest no dobrym graczem, jest moim widzem. Nie jest dobry bardzo. No widzicie, jaki tryhard. No wiem, co jest? Co jest? Czy tak dobrze grać? Ja go dobijam. Dobra, let's go. Ja się, widzowie, nauczyłem moonwalka ostatnio. Tak nie ma mega dużo, ale trochę. Aj. Ogólnie ten Panowski, to on, ja go spotkałem jak na The Bridge'u, jak sobie wszedłem po prostu, żeby pograć, no i go spotkałem, więc postanowiłem, że z nim nagram odcinek. On w ogóle poznał mnie wtedy, mój kanał jakby poznał. Na White'ów idę. Na White'ów. Dobra, jeden. Co? Co? Co jest? Ale szybkie. Kile. Ogólnie mam ten Roccata Kona. Znaczy, no Roccat Kone Pro. To jest taka myszka od Roccata. Bardzo dobra, no praktycznie do wszystkiego, do drag clicka, ale też do butterfly'a, więc polecam bardzo. Niego walnę fireballa. W tego, tak perfekcyjnie. Let's go. Zabił. Widzicie, ogólnie moi widzowie są dobrzy. Dobra, patrzcie, co teraz robimy. Lecimy za nim.
Wow, ale klocz. On mnie nie widzi, co nie? Co jest? O, i on tu jest, siema. Musiałem go zabić. Dobra, lecę tu. Oni mają łóżko? Ci morscy? Nie mają! Ale i tak kupię sobie toolsy jakieś. W ogóle ciągle mamy łóżko. Nigdy się tak nie zdarza. Chodź, chodź. Elo. Aha, oni tu mają łóżko, ale ich nie ma. Aha, nie no. No to widać, jak jestem skupiony na gierce. O. No widzicie? Wygraliśmy. GG. Lecimy na kolejną arenę. Ale... O, no. Poszedł. Ogólnie, jak widzicie, gdzie on? <laughs> O, pan Oski. Dzisiaj już wleci ten filmik, kiedy go nagrywamy. Ogólnie zobaczycie, że to jest ta sama mapa jeszcze. Zobaczycie, ten pan Oski normalnie wszystkich porobi. Ja lecę tutaj moonwalkiem. Oj, draklik mnie nie wypalił trochę. Źle kliknąłem. To było takie dziwne trochę. On już rozwala teamy. Halo? No ale widzicie, moi widzą, jeśli on dwóch pokona, co jest? Aż tak? Nie, on jest lepszy ode mnie chyba. Ojajaj. Ale trochę się pobudowałem moonwalkiem. Więc dobrze jest. Teraz już doskoczę. I do greenów by się przydało.
No, TNT. Oho. Elo? Elo? Wow! Ale trik! Ale trik! Wow! Wow! To jest pierwszy raz takiego trikasa robię. Trzeba go teraz pokonać, dobra. O nie, tylko żebyśmy łóżka nie stracili. Oj, wszyscy. Oj, straciliśmy łóżko. Przeżył. Widzicie? Mój widz. Robię Godbridge'a. A Godbridge'a jeszcze nie umiem, ale znaczy kiedyś umiałem, ale to były lata 90. Dobra, nie wiem, gdzie on leci, ja nie mam nawet dobrej zbrojki. Gdzie jest? Gdzie on jest? Halo? Gdzie on jest? Ja nie wiem, gdzie on jest. Pewnie tu gdzieś bliziutko jest, a ja go nie widzę. Ha, on tam jest! Oj, chyba go pokona. Oj, oj. Dobra, muszę go pomścić. Co on robi? Co on właśnie zrobił? Gdzie jest łóżko białych? Tam jest. Ech. Dobra. Teraz odpala się serią coś mocnego. Lecę na nich. Ale już teraz ich pokonam. Wszystkich. Dobra, biali nie mają łóżka. Czy różowi mają? Po co ja kupiłem silverfishy?
Poleciał do niego. Różowy, jeju. Co to jest za klocek? Aha, oni zbierali emeraldy, żeby zniszczyć im to łóżko. Nie dziwię się. Jeju, co to jest? Patrzcie. Tak się starają. Dobra. God Bridge dla widza. O! Już wyszło. Maili nigdy nie zrobił takiego God Bridge'a. Tak? Dobra. Nie wiem, zbiorę 2 MC i polecę. Bo ja nie potrzebuję. Dobra, ginie. Kolejny. Uuu! To mi się podoba. Seta kupuję. Od razu lepiej, o tak. W końcu jakieś itemy dobre. Ale kilof to jeszcze lepszy by się przydał. O. Teraz tak. Tak. Aha, białych już nie ma? Aha, to byli różowi, no tak. Czyli trzeba im łóżko rozwalić. Nic nie wiem, co robić szczerze w tej chwili. Oni tu mają łóżko, ale nie są wybudowani. Żeby mnie to lekko wybiło. Piję niewidkę i tam się wkopuję. Nie widzą mnie. Zobaczył mnie. No nie. Ajajaj. GG. Dobra. Ostatnia arenka, którą będę nagrywał.
No, teraz trzeba wygrać. Pierwsza runda była wygrana, to druga też musi być. Nie mam niestety klienta teraz, bo mi skradziono konto Minecraft. Ogólnie grałem na Winnerze, ale teraz niestety nie mam. Dobra, pomogę. Dobra. A, on ich pokona, bo mało mieli. W ogóle ja na tym Roccacie Con Pro w ogóle robię na luzie 40 kliknięć na sekundę, jakby bez taśmy jeszcze. Lepiej się drag klikuje nim bez taśmy. Ale ogólnie polecam Roccata, bo jest bardzo lekką myszką. No, polecam. Drag click działa, butterfly. Wezmę sobie dwie drabinki. Ogólnie, szczerze, jak robię te leather clutche, bo nigdy nie umiałem takich porządnych leather clutchy, a teraz się w końcu nauczyłem, ale strefka wleciała. Teraz się w końcu nauczyłem. Teraz już widzę, jakie to jest łatwe, kiedy się umie kiedy się na drag clicku to robi. Jest takie teraz proste. Kiedyś myślałem, że to jest trudne. Polecimy gdzieś moonwalkiem. Zobaczysz na filmie, to odpowiedziałem ci. Na filmie zobaczysz, bo teraz nie będę ci słał, a ci mówiłem i tak, więc dowiesz się w swoim czasie. <laughs> Trzeba mieć cierpliwość dużą. Ja niestety takiej umiejętności nie posiadam.
O, idealnie. Tutaj God Bridge'a jeszcze zrobię. Jeśli uda się, to klikacie suba. Było. Mogę to uznać za udane. Ale dziwnie ja walnąłem. Oj, teraz nie wyszło, ale nie będę jadł jabłka. Kto został? Morski! Morski! Oni tu są. Ja chodziłem dookoła, oni byli blisko nas chyba. A, nie no, świetnie. Kilofa trzeba jeszcze. Jeju. Co oni mają na tym łóżku? Się zastanawiam. Dobra, lecę tam. Nie mają łóżka. Jeden zginął. GG! Na dzisiaj, widzowie, to było na tyle. Ja się już z wami żegnam. On się też już z wami żegna. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Pa!